Grzegorz Braun dołącza do wojny o Pałac Prezydencki Wojny, bo będzie to intensywna i zażarta walka kandydatów. Czego się spodziewać po naszej kulturze politycznej? Grzegorz Braun, który należy do Konfederacji, jest liderem Konfederacji Korony Polskiej, która wchodzi w skład koalicji Konfederacja. Ponadto należy do Rady Liderów. Do Rady Liderów, która zdecydowała, że przedstawicielem Konfederacji jest Sławomir Mentzen. Działania Brauna były niewłaściwe, na co też zwróciła uwagę Anna Bryłka. Nie uszanował on decyzji wspólnej decyzji Rady Liderów. Z tego też powodu nie ma go już w Konfederacji. Sąd koleżeński usunął go z ugrupowania. Pytanie, czy wraz z nim nie odejdzie reszta Konfederacji Korony Rzeczypospolitej. Zobaczymy, ale może tak być, że Konfederacja się skurczy. Byłaby to katastrofa dla Konfederacji. Co do samego Brauna, było to nie na miejscu. Takiej nielojalności, sabotażu nie widziałem jeszcze. Gość jest bardzo rozpoznawalny i wykorzystuje to, żeby zrobić show, które będzie wyłącznie dla niego korzystne, a dla reszty Konfederacji będzie katastroficzne. Powiedzmy sobie szczerze, Grzegorz Braun nie ma szans na wygraną, a jego start tylko osłabi Konfederację. Dobrze, że go wywalili na zbity pysk, bo sabotaż w tej sytuacji to najgorsza podłość, jakiej mógł się dopuścić. Teraz dołączy do Korwina i będzie sławny, rozpoznawalny, mający swoich fanów, a nawet wyznawców, tak jak Korwin, ale sam i wiecznie przegrany. Szczęść Boże. Była to audycja P A P M Podcast. Prowadził scenariusz, realizacja Krzysiek. Rok produkcji publikacji dwa tysiące dwudziesty piąty.